Niepokalana Królowo, moja niebieska Matko, przychodzę na Twoje matczyne kolana, aby się wtulić w Twoje ramiona jako Twoja ukochana córka i aby Cię prosić z najgorętszym westchnieniem w tym miesiącu poświęconym Tobie o największą z łask, ażebyś mi dozwoliła żyć w królestwie woli Bożej. Święta Mamo, Ty, która jesteś królową tego królestwa, pozwól mi w nim żyć jako Twoja córka, ażeby ono już więcej nie było bezludne, ale zamieszkałe przez Twoje dzieci. Dlatego też, wszechwładna Królowo, ja powierzam się Tobie, abyś mogła kierować moimi krokami i doprowadzić mnie do Królestwa Woli Bożej. A trzymając mnie mocno za rękę, pokierujesz całą moją istotę ku nieskończonemu życiu w woli Bożej. Będziesz moją mamą i Tobie jako mojej mamie zawierzam swoją wolę, abyś mogła ją wymienić na wolę Bożą i abym ja tym samym mogła być pewna, że nie opuszczę jej królestwa. Proszę Cię więc, oświeć mnie, abym mogła zrozumieć, czym jest wola Boga. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ofiara miesiąca. Rano, w południe i wieczorem, to znaczy 3 razy w ciągu dnia, mamy przyjść na kolana naszej niebieskiej mamy i powiedzieć do niej: Moja mamo, ja kocham Cię i Ty kochaj mnie też. I daj łyk woli Bożej mojej duszy. Daj mi swoje błogosławieństwo, ażebym wykonywała wszystkie swoje czynności pod Twoim matczynym spojrzeniem. Dzień 25. Królowa Nieba w Królestwie Woli Bożej. Nazaret, symbol i urzeczywistnienie Królestwa Bożego Fiat. Życie ukryte, jest ona jego depozytariuszem, źródłem i niewyczerpanym kanałem. Dusza do swojej wszechwładnej Królowej. Najsłodsza mamo, oto jestem ponownie u Twoich matczynych kolan, gdzie znajduję Cię wraz z małym chłopcem Jezusem. Gdy go tulisz, opowiadasz mu swoją historię miłości, a on opowiada ci swoją.
Och, jak wspaniale jest znaleźć Jezusa i mamę wspólnie rozmawiających. Ich uniesienie miłości jest tak wielkie, że oboje są oniemieli. Matka zachwycona w synu, a syn w matce. Święta Mamo, nie odtrącajcie mnie, ale trzymajcie przy sobie, abym, słuchając tego, co mówicie, mogła się nauczyć was kochać i zawsze spełniać najświętszą wolę Boga. Lekcja Królowej Nieba. Najdroższa córko, och, jak bardzo na Ciebie czekałam, żeby kontynuować swoje lekcje o Królestwie, które najwyższy fiat coraz bardziej we mnie rozszerzał. Musisz wiedzieć, że mały domek w Nazarecie był rajem dla Twojej mamy, dla drogiego i słodkiego Jezusa oraz dla świętego Józefa. Mój drogi syn, będąc odwiecznym Słowem, z natury posiadał w sobie wolę Bożą, a w jego małym człowieczeństwie znajdowały się ogromne morza światła, świętości, radości i nieskończonego piękna. Ja przez łaskę posiadałam wolę Bożą i chociaż nie mogłam tak jak ukochany Jezus ogarnąć jej nieskończoności, ponieważ On był Bogiem i człowiekiem, a ja jedynie Jego ograniczonym stworzeniem, to Boży fiat napełnił mnie tak bardzo, że ukształtował we mnie morza światła, świętości, miłości, piękności i szczęścia. I tak ogromne było owo światło, owa miłość i wszystko, co może posiąść wola Boża z nas wychodząca, że święty Józef został tym przesłonięty i zatopiony i żył naszym odbiciem. Droga córko, w tym domu w Nazarecie Królestwo Woli Bożej było w pełni życia. Każdy nasz mały czyn, to znaczy praca, rozpalanie ognia, przygotowywanie pożywienia, wszystko to było ożywione najwyższą wolą i kształtowane trwałą świętością czystej miłości. Dlatego z każdego z naszych czynów, od najmniejszego do największego, tryskały radość, szczęście i nieskończone błogosławieństwa. Byliśmy tak bardzo zatopieni, że czuliśmy się jakby zalani ulewnym deszczem nowych radości i nieopisanego szczęścia. Córko moja, musisz wiedzieć, że wola Boża z natury posiada w sobie źródło radości i gdy panuje w stworzeniu, lubuje się w dawaniu w każdym jego czynie nowej i nieskończonej radości i szczęścia.
Och, jak bardzo byliśmy szczęśliwi! Wszystko było pokojem i najwyższą jednością. Jedno czuło się zaszczycone, będąc posłusznym drugiemu. Mój drogi syn także współzawodniczył, gdyż chciał być kierowany w drobnych pracach przeze mnie i przez świętego Józefa. Och, jak wspaniałe było go widzieć, gdy pomagał swojemu zastępczemu ojcu w pracach rzemieślniczych oraz gdy spożywał posiłek. Ale jakże wiele mórz łask wylewał w tych czynach na korzyść stworzeń. Droga córko, posłuchaj mnie. W tym domu w Nazarecie, w twojej mamie i w człowieczeństwie mojego syna zostało utworzone Królestwo Woli Bożej, po to, aby mogło być przekazane w darze rodzinie ludzkiej, gdy będzie gotowa na przyjęcie dobra owego królestwa. I jakkolwiek mój syn był królem, a ja królową, byliśmy królem i królową bez poddanych. Nasze królestwo, mimo że mogło pomieścić w sobie wszystkich i dać życie wszystkim, nie było zaludnione, ponieważ potrzeba było najpierw odkupienia, aby przygotować i przysposobić człowieka do wejścia do tego tak świętego królestwa. Co więcej, ponieważ było ono w moim posiadaniu i w posiadaniu mojego syna, którzy w porządku ludzkim jesteśmy częścią rodziny ludzkiej, a mocą Bożego fiat i poczętego słowa częścią rodziny Bożej, stworzenia otrzymały prawo, żeby do niego wkroczyć. Boskość dała prawo i zostawiła otwarte drzwi dla każdego, kto chciałby do niego wstąpić. Nasze ukryte, trwające tak wiele długich lat życie służyło więc przygotowaniu dla stworzeń Królestwa Woli Bożej. Dlatego, żebyś zapomniała o swojej własnej woli, chcę Ci ukazać, co uczynił we mnie ów najwyższy fiat. A gdy dasz rękę swojej matce, ja będę mogła poprowadzić Cię do bogactw, które z taką miłością dla Ciebie przygotowałam. Powiedz mi, córko mojego serca, czy ucieszysz mnie oraz Twojego i mojego drogiego Jezusa, którzy z tak wielką miłością Cię oczekujemy w tym tak świętym królestwie, żebyś mogła żyć razem z nami, całkowicie w woli Bożej.
Droga córko, posłuchaj o jeszcze innym geście miłości, jaki mój drogi Jezus dla mnie uczynił w tym domu w Nazarecie. On uczynił mnie depozytariuszem całego swojego życia. Gdy Bóg dokonuje jakiegoś dzieła, nigdy nie pozostawia go w zawieszeniu ani w próżni, ale poszukuje stworzenia, w którym mógłby zawrzeć i na którym mógłby oprzeć całe swoje dzieło. W przeciwnym razie zaistniałoby niebezpieczeństwo, że dzieła Boga byłyby bezużyteczne, co się stać nie może. Mój drogi syn składał więc we mnie swoje dzieła, swoje słowa, swoje cierpienia, wszystko. Nawet swój oddech składał w swojej matce. A gdy przebywaliśmy w naszym pokoiku, swoim łagodnym głosem opowiadał mi o wszystkich Ewangeliach, które miał publicznie wygłosić, i o sakramentach, które miał ustanowić. Wszystko mi powierzał, a składając we mnie wszystko, tworzył ze mnie niewyczerpany kanał i źródło, ponieważ ze mnie miało wyjść Jego życie oraz wszelkie Jego dobra na korzyść wszystkich stworzeń. Och, jakże się czułam bogata i szczęśliwa, doświadczając, jak składane było we mnie wszystko, co czynił mój drogi Jezus. Wola Boża, która we mnie królowała, zrobiła mi miejsce, abym mogła przyjąć wszystko. Jezus odczuwał ze strony swojej mamy odwzajemnienie miłości i chwały wielkiego dzieła odkupienia. Czegoż to nie otrzymałam od Boga, ponieważ nie czyniłam nigdy swojej woli, ale jedynie Jego. Wszystko, a nawet samo życie mojego Syna, było do mojej dyspozycji. I gdy we mnie pozostawało, mogłam je zwielokrotnić i dać każdemu, kto z miłością mnie o nie poprosił. A teraz, moja córko, jedno słówko do ciebie. Jeśli zawsze będziesz czynić wolę Bożą, a nigdy swoją własną, i jeśli będziesz w niej żyła, to ja, twoja mama, złożę w twojej duszy wszystkie dobra mojego Syna. Och, jak bardzo będziesz się czuła szczęśliwa. Będziesz miała do dyspozycji życie Boże, które da ci wszystko. A ja, będąc twoją prawdziwą mamą, stanę na straży, aby to życie mogło w tobie wzrastać i utworzyć Królestwo Woli Bożej.
Dusza. Święta Mamo, oddaję się w Twoje ramiona. Jestem małą córeczką, która odczuwa ogromną potrzebę Twojej matczynej opieki. Och, proszę Cię, weź tę moją wolę i zamknij ją w swoim sercu i nigdy więcej już mi jej nie oddawaj, abym mogła być szczęśliwa, żyjąc jedynie wolą Bożą. W ten sposób sprawię radość Tobie i mojemu drogiemu Jezusowi. Ofiara. Dzisiaj, aby mi oddać cześć, złożysz 3 krótkie wizyty w domu w Nazarecie i otoczysz czcią świętą rodzinę oraz odmówisz 3 razy Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu, prosząc nas, abyśmy Ci pozwolili żyć pośród nas. Modlitwa. Jezu, Maryjo i Józefie, przyłączcie mnie do siebie, abym razem z wami mogła żyć w Królestwie Woli Bożej.